Cześć, witam Was serdecznie w następnym odcinku serialu dotyczącego kart Tarota. To oczywiście ja, Wasz naczelny metafizyk i wróżbita Rzeczypospolitej Polskiej, uśmieszek, pozdrowienia. Witam Was serdecznie i mam nadzieję, że humorki dopisują. Dzisiaj skoncentrujemy się na karcie maga, powtórnie, ale w troszeczkę innej pozycji niż poprzednio. Ostatnio zajmowaliśmy się kartą w tej oto pozycji, w tak zwanej pozycji normalnej, tak jak może się ułożyć, prawda? Głową do góry. Dzisiaj zajmiemy się jednak pozycją zupełnie odwrotną, a mianowicie, mianowicie zajmiemy się pozycją odwróconą. Niektórym wydaje się, że jeśli karta się odwróci, to znaczenia są zupełnie odwrotne. To znaczy, hmm, w tej sytuacji, jeśli mag jest stwórcą, czyli człowiekiem, który ma ogromną ilość energii, ogromną ilość nieskończonych pomysłów, które pojawiają się w jego życiu, ma ten ogromny potencjał tworzenia, to w tej sytuacji powinien być idiotą, kretynem, nie mieć możliwości zrobienia niczego, nie mieć żadnych perspektyw przed sobą i tak dalej, i tak dalej. Jakoś nie za bardzo to pasuje. Karty tarota odwrócone zmieniają troszeczkę swoje znaczenie w stosunku do tych normalnych pozycji, dlatego zapamiętywanie na blaszkę zupełnie niczego nie pomaga i bardzo sugeruję jednak, żebyście się koncentrowali ba- bardziej na tym, co karta do was mówi i co w waszych głowach się pojawia, niż koncentrowali się na uczeniu na blaszkę. Dobrze, spójrzmy na tego pana maga. Jest tutaj symbol nieskończoności? No jest, jest, tylko jest jakiś taki odwrócony. Czy to oznacza blokady? Tak, to zdecydowanie może oznaczać zablokowanie nieskończonych możliwości. Zauważcie jedną rzecz. Te nieskończone możliwości, one ciągle tutaj są. Natomiast w, mm, w takiej odwróconej pozycji to może oznaczać, że te nieskończone możliwości mogą zostać zablokowane. Jest to ostrzeżenie, żebyśmy coś zmienili w naszym życiu, bo inaczej te nieskończone możliwości mogą zupełnie zniknąć i więcej się nie pojawić. Mamy także tutaj kielich, który oznacza w kartach tarota uczucia. Dobra, napiszę uczucia. I na to należy też zwrócić uwagę, jeśli taka karta pojawi się w takiej pozycji odwróconej. Bo w tej sytuacji będzie to oznaczało brak kontroli nad emocjami, uczucia źle skierowane, być może kochamy kogoś, kogo powinniśmy nienawidzieć, nienawidzimy kogoś, kogo kochamy, bądź też emocje przesłaniają nam wizerunek rzeczywistości, bądź też emocje przeszkadzają nam. Na przykład zbyt duża ilość stresu powoduje, że nie potrafimy rozwiązać jakiegoś problemu. W tej sytuacji karty odwróconej jest to ostrzeżenie, abyśmy uważali troszeczkę bardziej na swoje emocje. Troszkę więcej uwagi należy po, po, po poświęcić temu, co z naszymi emocjami robimy. Mamy tutaj także oczywiście pieniążki. Tylko pieniążki w tej sytuacji to powiedziałbym, że raczej one by sobie tutaj o, Spadły. Ale nie nam z nieba, tylko raczej spadły i poleciały. To jest oczywiście energia finansów. Pieniądze zawsze wiążą się z finansami, one nie muszą być pieniędzmi namacalnymi. To chodzi o możliwość generowania pieniędzy, przyciągania pieniędzy, bądź też posiadania pieniędzy, możliwość tworzenia pieniędzy, możliwość generowania idei, które przynoszą pieniądze. W sytuacji karty odwróconej ta energia także jest zachwiana. Może oznaczać, że należy uważać na pieniądze, należy uważać na pieniążki, należy uważać na pomysły, które mogą nam przynosić pieniążki, bo być może przeoczymy niechcący jakiś pomysł, jeśli nie przywiążemy do tego wagi. Należy uważać i wstrzymywać się z wydatkami, jeśli taka karta pojawi się w takiej pozycji. Sugerowałbym także po prostu generalnie ostrożność z finansami. Ostrożność z finansami, bo energia jest troszeczkę zachwiana. Ale to wcale nie musi oznaczać braku pieniędzy. Nie. To jest cały czas ostrzeżenie. Uważaj na to, co robisz, bo to dostaniesz. Uważaj, o co się modlisz, bo to dostaniesz. Jeśli wyobrażasz sobie problemy, to je dostaniesz. Mag nawet w pozycji odwróconej jest stwórcą. Tylko ta kontrola tej twórczości jest zachwiana, jest bardziej skoncentrowana na tworzeniu problemów. O, i to jest właśnie dobre hasło dla odwróconego maga. On jest twórcą, ale tworzy problemy. Czyli ostrzeżenie tej karty jest takie. Nie twórz sztucznie problemów, nie wyobrażaj sobie głupot, bo zrobisz sobie Q, Q. O, w ten sposób bardzo prosto, czysto i klarownie. Wiemy także, że mag ma władzę. Hmm, ta władza może być źle wykorzystywana. Władza jest symbolizowana przez ten jego czerwony płaszcz, tak? Źle wykorzystywana władza. Uważaj, bo może nadużywasz tej władzy, jeśli pojawia się ta karta. Wiemy także, że mag ma pod ręką buławy. Buławy, o to nie wiem, czy tutaj dobrze będzie na ekranie widać. Buławy to jest ten tutaj patyczek, taki badelek, który leży na stole. Buławy oznaczają pracę w normalnej pozycji, pracę, która się opłaca, działania, które się opłacają. W sytuacji odwróconej może to oznaczać lenistwo, brak działań albo działania podejmowane w złym kierunku. Na przykład no, takim moim ulubionym przykładem jest wykonywanie pracy, gdzie dają sto złotych na tydzień i oczekiwanie, że nam będą płacić milion. No ludzie, to jest powtarzanie tego samego błędu i oczekiwanie innych rezultatów. To jest działanie bez sensu. I na to należałoby zwrócić uwagę, jeśli pojawi się ta karta w takiej odwróconej pozycji. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Miecz. Miecz, miecze, czyli intelekt. Jeszcze raz podkreślę, intelekt. W pozycji odwróconej nie oznacza to wcale głupoty.
Oznacza to wykorzystywanie intelektu nie tak jak należy i na to też trzeba uważać. To jest taki sygnał. Masz intelekt, uważaj jak go używasz. Być może wykorzystujesz ten intelekt w sposób niecny, aby zrobić komuś też kuku. Być może wykorzystujesz ten intelekt w celach no, machlojek czy czegoś tam, niekoniecznie uczciwych. I jeśli będziesz powtarzał takie działania, będziesz wykorzystywał ten intelekt w sposób nieodpowiedni, to ten oto miecz spadnie i utnie ci co? Głowę. Masz intelekt, to go stracisz. Ten intelekt obróci się przeciwko tobie, jeśli będziesz go wykorzystywać w niecnych celach. To jest taki chyba najważniejszy sygnał tego odwróconego, o nieomal spadającego miecza. Tak więc pan Mag... Aha, jeszcze, jeszcze takie dwa drobiazgi. Pan Mag ma do dyspozycji w normalnej pozycji, ja może go na sekundkę odwrócę, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda. O, odwrócimy go z powrotem. O! Korzysta z energii pochodzącej tutaj z nieba i korzysta także z tej energii pochodzącej z ziemi. Jeśli jednak jest odwrócony, to zobaczcie, jaka jest proporcja. Ta jego dłuższa ręka sięga bardziej tutaj do gleby i do piekła. Czyli krótko mówiąc, pan Mag w odwróconej pozycji za bardzo chyba ma tendencję do dłubania się w czarnej magii albo w jakichś nieczystych tutaj sprawach. A ta jego tutaj rączka skierowana jakby w kierunku nieba, hmm, też już nie jest skierowana w kierunku nieba, tylko skierowana też w kierunku gleby, która jest w ogóle odwrócona do góry, no, do góry nogami. Ta energia jest totalnie zachwiana, jest więcej zła, więcej nieporozumień energetycznych w przypadku tego maga odwróconego, niż gdyby to było w przypadku maga w normalnej pozycji. W normalnej pozycji on ma to, co na górze i to, co na dole, wszystko fajnie wycentrowane po środeczku i tak jak trzeba. W tej pozycji wszystko wydaje się zupełnie na odwrót. Za dużo, za dużo kombinowania nad jakimiś niecnymi tutaj myślami. <laughs> Może komuś źle życzysz, może pora przestać, bo jeśli nie przestaniesz, to pamiętaj, miecz spadnie na główkę i główkę utnie. Z kielicha emocje się wyleją i cię zaleją. Pieniążek huknie cię w bańkę, a buława jeszcze dołoży. No, mam nadzieję, że w ten sposób na wesoło wyjaśniliśmy sobie troszeczkę kartę maga. Oby pojawiała się w takiej pięknej oto pozycji. Cóż, nie pozostaje mi nic innego, drodzy Państwo, ładnie się z Wami w tej chwili pożegnać i napisać Wam tutaj takie coś ładnego. Bye. Bye. Aha! A jeśli będziecie chcieli, żebym Wam powróżył, to wystarczy zadzwonić, pod warunkiem, że jesteście z Warszawy. Dobra, trzymajcie się i słuchajta Barry White'a. Pa, pa.